O Jezu, uff, ale to było mocne. Witajcie, moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku cierpienia, bólu, spotkań z psychiatrą, bo do tego będzie dochodzić w dniu dzisiejszym. Będę spotykać się z psychiatrą, będę z nim rozmawiać telefonicznie, teleporadę sobie załatwiłem. No, trzeba było wrócić do tej gry, trzeba było przyjąć do wiadomości to, że ta gra niestety jest moim życiem i muszę to przejść, muszę skończyć tą grę tak, jak Pan Bóg przykazał. Więc kontynuujmy tą tułaczkę przykrą. Dobra, podwyższę sobie trochę poziom trudności, żeby nie było, że to jest trochę za łatwe, jakby wiecie, o co chodzi, bo ostatnio trochę to, trochę to zmniejszyłem. Okej, ja bym sobie przypomniał, co my tu robimy i czym ja jestem. Cezary Dupochlast. Tak, pamiętam, no, pam- mam rekolekcję z tego zdarzenia. Dobra, chodźmy spać, chodźmy spać, ja muszę tę grę przejść, tak od początku do końca, wiecie, o co chodzi, bo pewnie sobie nie zdajecie sprawy z tego, że ja tutaj, no jakby jestem królem tej gry. Jak ja kiedyś przeszedłem demo, kompletnie nie zmniejszając poziom trudności i chyba gra mi się zacięła, no. <laughs> Poważnie? Dzięki Half Sword. Jak zwykle po mojej stronie. Dosłownie ten człowiek to jest moja mina w tym momencie, jak widzę, że się gra zacięła, nie? Gdyby był dwa tysiące dziesiąty rok, to bym wam powiedział, że magią montażu jednak gra działa, ale że jest rok dwa tysiące dwudziesty szósty, to wam powiem sześć siedem Skibidi Sigma o high risk. Mam nadzieję, że to było dla was bardziej zrozumiałe. O, kurwa, już w grze. No dobra, no dobra, definitywnie, definitywnie optymalizacji nie zrobili, bo kurwa chodzi gorzej niż chodziło. Tak tylko... Okej, okay, dobra, ja się po... pozwól, że ja się poddam. Dobra, cześć ziomeczku, ty jesteś sam tutaj. Jezu, zostaw tego konia biednego. Czy ja mogę go poszatkować? Mam takie chore myśli. Co powinienem z tym zrobić? Pójść do psychiatry? Nikt mnie już chyba nie przyjmie. Dobra, słuchaj, ja może poczekam, aż ty się wykrwawisz, co? Bo wyglądasz na zbyt walecznego w tym stanie. Dobra, to nie wygląda mi na wykrwawianie się. Ale okej, jest dobrze. Czy ty jesteś y, interaktywny? Pozwól, że sprawdzę. Nie jesteś. No okej, wygraliśmy. Pieniądze, dwadzieścia siedem złotych, które pójdą na wyleczenie się prawdopodobnie. O właśnie, miałem zobaczyć sklepikarza, czy coś nowego jest w sklepie, czy... No nie dowiem się, bo muszę iść spać. No dobra. Znowu Żyd wyciąga ode mnie pieniądze, ciężko zarobione pieniądze. Ja bym sobie kupił to. E, okej, masz jakieś fajne bronie. Uuu, dobra, słuchaj, bo ty mnie zachęciłeś tym. I ja w tym momencie chciałbym na siebie założyć tą siekierę sztańską, o, bo ja muszę buty sobie... Ja pierdolę, jestem jakiś rozebrany w ogóle. Trochę mnie to kręci. Ściągnij mi to. Klasa, ja bym tak poszedł, no. W tym momencie jestem gotowy na bitwę yy, podziemną. Trzymaj stopy na ziemi. Spoko. Ja jestem akurat człowiekiem, który ogarnia balans idealnie, więc trzymam się na ziemi. Czemu jestem... A no tak, bo ja sobie łysą postać zrobiłem, cholera, zapomniałem o tym. Wyglądam trochę jak jajko. Wyglądam jak osoba, której nie chcecie zobaczyć pod blokiem o trzeciej w nocy. No dawaj, poczujesz moją moc. Albo kurwa ja twoją. Najwidoczniej będzie teraz to w drugą stronę. No i chuj, tyle z mojego keep your feet on the ground. W powietrzu je trzymam. Ta gra jest za ciężka. Przysięgam wam, ta gra jest za ciężka. Ale ja się nie denerwuję.
Ja się nie denerwuję, ja nigdy nie byłem zdenerwowany. Nigdy nie byłem zdenerwowany, ja jestem człowiekiem spokoju, który, jakby to powiedzieć, jest zwyczajnie spokojny, tak? To jest czempion lasowy, tak? To ja się z nim biłem wcześniej i nie wiem, nie widzę tutaj, czemu miałby być czempionem. Jakby ja czempionów zap- zapamiętałem trochę inaczej, grając w pierwszą część, teraz się nie postarali, czy to jakiś minion jest tylko po prostu większy. Tamci to mieli jakieś dopierdolone bronie, które mogli mi w dupę wsadzić, by mi mordą weszły jeszcze, nie? A tutaj? No błagam was. Sześć rund. Mhm, no dobra, przekonaliście mnie tymi sześcioma rundami. Definitywnie nie mam nic lepszego do roboty niż się napierdalać przez trzydzieści minut. Dobra, o, tu ul wisi, ale fajnie. Myślę, że, że te pszczoły mnie ugryzły. Oficjalnie mnie ugryzły. O, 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 dobra, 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 szybko. Wal go w dupę, wal go w... ładuj go. O, o, broń poleciała. Wiesz co, y, taka trochę tradycja u mnie, ale od czasu do czasu muszę. Nie trafiłem. To też jest tradycja, to część tradycji. Zaufajcie mi. Nie, nie trafiłem. O, można by było powiedzieć, że wyszło mi. Aha, lubię besztesztać zwłoki, to jest moje hobby. Ja to robię po pracy. To było moje ulubione zajęcie z ojcem. Wracał z pracy z Niemczech i zabierał mnie na wykopywanie zwłok i rozdziewiczanie ich. Kurwa, ja powinienem takie rzeczy w ogóle mówić? Na pewno nie powinienem, kurwa, umierać jak jebany debil. No i chuj, umarłem. Ratuj moją duszę. Nie wiem, nie wiem, co mogę zrobić z moją duszą. A no tak, cztery, cztery dusze szukają zemsty. Jedyne co znajdą to kurwa kutasa, mikropenisa w moich gaciach. No dobra. Nie no, powinno być łatwo. Pod warunkiem, że wstanę i podniosę tą broń. Dobra, broń podniosłem, wstałem. Jest dobrze. O, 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 siema, siema, siema. No dobra, kurwa. Przesadzasz trochę. Uspokój się, dziadek. Dziadku, dziadku. Warto było? Powiedz mi szczerze, warto było? Naprawdę. No dobra, szukamy dalej. Gdzie są jakieś e, przeciwniki, chodzące kościotrupy, tak zwani ludzie po sześćdziesiątce. Dosłownie jak idę kurwa do apteki, to widzę takich, nie? A jak wchodzę do szpitala, to też, ale już nie biegających. Yo, o, siemano. Ty no głowa mu odpadła, to jestem jakiś zajebisty, nie? I pewnie się rozpierdolę tym ostatnim jak debil. Gdzie jesteś, kolego? Nie, nie bierz mnie z zaskoczenia, ja nie lubię tak. O kurwa, to... Eee, coś ci wypadło. Co ja mu odpierdoliłem? <laughs> Głowa mu odpadła. Ej, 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 bo to był czwarty. To już koniec jest w tym momencie. Okej, dobra, już się, już się wystraszyłem, że kolejny wyjdzie. <laughs> No dobra, to jakby tego nie było. Osiem złotych! Czy ty jesteś kurwa Żydem żydowskim? Co ja mogę z tym zrobić? Chain? Okej. No i klasa. <laughs> O, ile, ile ja ważę? <laughs> sześć, siedem, sześć, siedem. <laughs> E, czy ja coś mogę kupić jeszcze ciekawego? Czy nie za bardzo? Powiesz mi na to pytanie, które mnie nurtuje. Uuu, ale że rękawice? No klasa, klasa. Posrane to po progression, nie? Wcześniej było takie jakieś prostsze. Muszę zrozumieć, jak działa tutaj ekonomia. Muszę tutaj podchodzić do tego logistycznie, kupować rzeczy, oszczędzać pieniądze i spać. Retribution. E, co to jest? Jedna runda. No dobra. Pokaż mi, o co chodzi. Mam nadzieję, że nie umrę. Biorąc pod uwagę to, że ja jestem bez tarczy i właśnie dostałem kurwa hita.
Okej, dobra. Gdzie jest moja czapka? Wyglądam jak hitman. Pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich hitmanów. Uwielbiam was. Podziwiam waszą pracę, naprawdę. Jakbym był hitmanem, a chciałbym być, to, to prawdopodobnie bym siedział teraz w więzieniu. No, pewnie tak by było. Okej. czterdzieści pięć złotych to szczerze kupa hajsu. Naprawdę. No dobra, zagrajmy sobie tego czempiona. Jesteśmy już prawie w połowie drogi do następnej rangi, co mnie bardzo cieszy. Byleby tylko nie umrzeć, jak jebany debil, bo wtedy to będzie problem. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jak... że prawie się wywróciłem, że jak umrę, to będę musiał bić się z tymi wszystkimi ludźmi, yy, których sprowadziłem na ścieżkę nieszczęścia. A ich... <laughs> To szczerze był najlepiej wymierzony strzał w całej mojej pierdolonej karierze Half Sworda. <laughs> Przysięgam wam, nic kurwa lepiej nie wyglądało od tego strzału. Co się stało? Stało? Nie! Wracając, najgorsze w tym wszystkim jest to, że ja będę musiał ich wszystkich zabić, jak umrę, a naprawdę ich jest w pizdę z tego, co widzę. W ogóle ktoś mi powiedział, że mogą tego chłopa zamówić sobie ludzi do pomocy, co jest dość ciekawe. Kurwa, ten jest drogi, to ja go nie chcę. Daj mi Sigismunda. To ja chcę zobaczyć, o co z nim chodzi, nie? Czy on faktycznie będzie mi pomagać, czy o co chodzi. Użyj najemnika jako gracza dwa. O! O, czyli ja mogę zagrać w podzielnym ekranie tą grę? Progression? Bardzo interesujące, ale dobra, nie. Przydziel. Zapłać? Nie, nie płacimy tutaj. Dzisiaj nie jest dziesiąty. Nie ma wypłaty, spierdalaj. Dobra, zagrajmy duela. I mnie ciekawi, czy ten chłop będzie tutaj, czy ja sam się to będę bić. No sam pewnie, na chuj go zamówiłem. Weź to, zabierz to ode mnie. Ojojoj, gdzie masz łapkę? Ojejku. Proszę bardzo. Jezu, jak to jest zajebiście naostrzone. Oj, przepraszam, tam nie chciałem. Trochę posrane, że aż tyle rund tutaj jest, nie? Chciałbym, żeby... <laughs> O, dzień dobry. Co ty masz za gówno w ręce? Błagam cię, co, ty coś chcesz mi zrobić? Dobra, ukrócę twoje cierpienia. Okej? Pomogłem? Chyba tak, bo umarłeś. Dobra, chodźmy dalej. Chodźmy dalej się bić. O, siema. Pierwszy raz ciebie widzę na oczy. Widzę, że wywaliłem pieniądze w błoto. Klasa, dawaj następnego. Czekaj. Ty już umierasz, kurwa? Ty już umierasz? Ja pierdolę, zażygam się, zażygam się, go zabiją mnie też. Jezu, ile ich jest tutaj do zabicia? Nie, trzy, tylko trzy, okej, okej, dobra. No to jest szansa na wyjście z tego w sposób naturalny i formalny. Mogę wstać, dzięki. Wstań, wstań, wstań. Błagam, ja nie chcę od nowa zaczynać, to tak długo trwało, a ty wychodzisz na mnie jak kutas jakiś. Dobra, szukam następnego. Gdzie jesteś, chłopcze? Słyszałem coś. Czy to ja byłem? Ja się gaslightuję chyba lekko. Dobra, koniec twojego żywota, Jezus. Wszędzie ten Zus, co nie? Nawet słowie Jezus. Trochę to pojebane. Ty, o co chodzi? Ziomek, bo ty chyba nie żyjesz, słuchaj, uspokój się. Już nie powinieneś się ruszać, co ty, a ty za mną pełzasz. Dobra, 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 uspokój się, uspokój się, nie bij mnie tak. Nie bij mnie w sposób niecny, nie rób tego szatania. Dobra, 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 nie masz, nie masz nogi, nie masz ręki. Ty, co jest, kurwa, co jest, kurwa? Puść mnie, puść mnie, on mnie ugryzł, on gryzie, kurwa bober. Ty, on mnie ugryzł w nogę, co jest, kurwa? Tak nie powinno być. Jezu, żyję, Matko Boska, Bóg jest po mojej stronie. Chyba jestem jakiś, jakiś zbity jestem, słuchaj. Dobra, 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 Kurwa mać. Dopiero co się obudziłem. Dopiero co się obudziłem, to mnie klepnął, ja się musiałem wyleczyć. Ja się poważnie musiałem wyleczyć. Aha, dobra, nie musiałem się bić. No okej, dobra, jest spoko, jest spoko. Dobra, ja chyba idę spać, tak szczerze. Przekonaliście mnie, oficjalnie. A co się stanie, jak nie będę mógł spać? W sensie w takim, że stracę pieniądze i nie będzie mnie stać na zapłacenie. Koniec gry? Czy co, o co chodzi? Ile kurwa? sto pięćdziesiąt? Dobra, chyba trochę kurwa chyba przesadzasz, co? Jakby mnie nie stać na to, rozumiesz mnie? Ja muszę zdobyć te sto pięćdziesiąt, Bóg mi świadkiem. Dobra, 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 nie podoba mi się to, ty masz daleki zasięg. Nie fajne to. O, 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 to jest fajne, to jest fajne, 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 fajne. Płać mi, płać mi, płać mi pieniądze. Tylko tyle mam, ja jeszcze więcej potrzebuję. Uspokój się, uspokój się. Nie tak szybko. Nie tak. Nie tak cię uczyłem. Sorry, że no niestety tak się złożyło, że się bijemy we dwóch. Nie będę już kontynuować tego monologu. Boże, mam pieniądze, mam pieniądze, jest koniec. Nie, nie, ja chciałem to kupić, ja chciałem to kupić. Nie. Jezu, jest tutaj, jest tutaj. O kurwa, ja to, ja to zakładam na siebie. Ja, no, ja to zakładam na siebie. Ja wyglądam dobrze. O, turniej... Y, Jezu, chciałem powiedzieć bardzo niedobre słowo. Turniej chłopa. Dobra, słuchajcie, moja taktyka na machanie bronią się nie sprawdza. No dobra, przekonaliście mnie do tego, żeby zagrać coś za dziesięć złotych, bo mnie na więcej nie stać. Trochę posrane, że mi ręka odrosła, nie? Pięć rund, ja pierdolę. Ole, żeś dostał, człowieku, nos złama. Słuchaj, bo... Nie, nie, nie. Nie, uspokój się. Gra mnie zaczyna wkurwiać już powoli. To już jest ten moment. To już jest ten moment, specjalnie. Tylko jedna runda, bo się nie przyjrzałem, błagam, powiedz, że tak. Jak będę mieć zero, to jest kurwa koniec mojego żywota. I nie było warto wtedy kupować tego wielkiego napierśnika. Dobra, słuchajcie, bo w demo to się trochę lepiej z tymi rękami machało, nie? Bo tutaj to kurwa trzy rundy, no zabijcie mnie. No chodź tutaj, chodź. Ja się przewracam, ja się po prostu przewracam. Nic nie robię, tylko się przewracam po prostu. To jest mój... Czemu ja umarłem do kurwy nędzy? Czemu? Ja się przewróciłem tylko, on mi nic nie zrobił, się przewróciłem. Dobra, no nic nie mogę zagrać. Klasa. Słuchaj, muszę ci sprzedać parę rzeczy, z tego co widzę. Trzy. I teraz, jak teraz przepierdolę, to jest koniec. Oficjalnie. Jest jeszcze buchurt. Czy jest jeszcze takie coś? No nie, no i tyle czasu tu dochodziłem, ja nie mogę umrzeć przecież. Dobra, gra definitywnie nie jest po mojej stronie dzisiaj. Ty, a, aha, bo buchurt to jest kurwa razem z moimi minionami, a ja nie mam żadnego, no to nieźle. To kurwa nieźle, oficjalnie. Sam na trzech poszedłem. I najgorsze jest to, że ja to musiałem wygrać. I wygrałem, bo jestem zajebisty, oczywiście. Zawsze byłem, zawsze będę. Jakby bądźmy tutaj szczerzy, nie? Dobra, ja nie wiem, czy siedem rund, to jest, to jest chyba kurwa nie do zrobienia, a tutaj... No tu dostanę wpierdol tu i tu, więc okej. Pójdę na turniej, przekonaliście mnie. R N G wygrywa po raz kolejny. Schowaj tą broń, schowaj ją. No to, to bo tak się musiało dla ciebie skończyć, niestety. Pierwsza runda wygrana. Mam nadzieję, że nareszcie nie umrę jak debil, ale dobrze wiem, że będzie ciężko potem. No już zaczynamy z grubej rury, czyli dwóch. Świetnie się kurwa zaczęło. Nawet, nawet nie ma jakiejś konkretnej rundy. Już jest trzecia runda, już rozpierdol, nie? Standard, standard tej grze. Okej, dobra, żyję, przeżyłem to jakimś cudem. Ej, oddal się, oddal się, oddal się. Dobra, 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 łatwo, łatwo. Jezu, ja naprawdę się skupiam w tym momencie, nie mogę nic mówić. Jestem tak kurwa skupiony. Czuję gaz. No i chuj, kurwa, gaz teraz normalnie nitro poczuję i wszystko wybuchnie. Dobra, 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 dobra.
Okej. Chyba, chyba się udało. Masz jeszcze tutaj dla pewności, nie? Ty, bo ty kurwa żyjesz, ty nie możesz żyć. Zaprzestań żywota, zaprzestań oddychania. To jest niedozwolone. Dobra, ja muszę ich dobić, nie, bo ich boli. Pozwól, że cię dobiję. Nie pomogło? O kurwa, sorry. Ja byłem medykiem polowym, ale nie wiem, czy widać. No jak widać, to też nie dokonałem lobotomii, więc musiałem być medykiem polowym. Musicie już mi wierzyć na słowo, nie? Ej, nie rób tak, nie rób tak, nie rób tak. Nie, nie, nie. Dobra, na szczęście ten napierśnik mnie uratował, bo by się to kurwa źle dla mnie skończyło. Oficjalnie. Dobra. Koniec życia. Okej. I tutaj jakiś strzał w dupę, jak widać, nie, nie tylko lobotomię w głowie potrafię robić, w dupie też. Witam wszystkich. Teraz jest niedobrze, bo jest boss. A jak jest boss, to jest cienko. Jak, jakimś kurwa cudem to zablokowałem. I podoba mi się to, że wszyscy we trzej naraz mnie próbują uderzyć. Nie? To jest bardzo niepożądane w tej sytuacji. Okej, kurwa, niedobrze, niedobrze. Muszę się poddać, muszę się poddać, bo ja umieram, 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 Jezu. Przeżyłem, ale dostałem takiego wstrząsu mózgu, że musiałem się poddać. Niestety nie udało mi się zakończyć moje męki, męki a, chłopskiej. Nie udało się wyjść wyżej, a było naprawdę blisko, muszę przyznać, że było blisko. Ta broń jest całkiem mocna, tylko nie jest idealna. Nie, nie jest idiotoodporna, a ja, że jestem idiotą, to niestety nie udało mi się pójść wyżej. Dobra, zarobiliśmy grube pieniądze, jesteśmy teraz w dobrym miejscu. A było naprawdę źle z nami przez, przed chwilą. Dobra, daj mi jeszcze czempiona, tutaj może go pierdolę, co? On nie powinien być taki trudny chyba, nie? On ma dość dużą broń, to mnie martwi. O kurwa. No i tyle, tyle z tobą. Ja wiem, że mogłem go oszczędzić, ale ja nie chciałem, tak szczerze. Bo szczerze, szczerze, w tym momencie, w tym momencie ta gra zaczyna mnie już denerwować, irytować i naprawdę zbliżamy się do momentu, w którym dochodzi do lekkiego wkurwienia, nie? Na szczęście nie, jeszcze nie jest tak źle, ale zaczyna się robić niedobrze. Okej, bo on już odpadł, no dobra, ma to sens. Dobra, czy ty masz coś ciekawego do sprzedania mi, co mogłoby mi się potencjalnie przydać na tym turnieju? Totalny kurwa syf. Okej, spróbujmy może... Aha, zróbmy to, bo to mam pieniądze duże. I potem pójdziemy na ten turniej piękny. Klasa. Dobra, próbuję jeszcze raz ten turniej zagrać. Aczkolwiek naprawdę wymagam teraz potężnego skupienia, więc zamykam lekko pizdę. Gdzie jest moja myszka? Halo, gdzie jest myszka? Okej, dobra. Przez chwilę gra mnie tutaj straszyła crashem, ale niestety nie skraszowała się. Gdyby się skraszowała, to mógłbym zakończyć moje męki w tym momencie i powiedzieć, że sorry, gra jest nieoptymalna. Bo spoiler, nie jest, ale... Ale niestety się nie skraszowała i zmusza mnie do kolejnej tułaczki, do kolejnej bitwy. Tyle w temacie. Wiesz co, jeszcze tutaj sprawdzę, czy ty nie udajesz. Teraz jestem pewny, że nie udajesz. Jesteśmy na dobrej drodze, nie podoba mi się twoja broń, ani trochę. Twoja też jest taka sama jak jego. I zrobi bardzo dużo krzywdy mi, bo ja umieram w tym momencie i chyba nie zdążę się poddać. Poddałem się, świetnie. Tylko że umarłem. Cholera, no. Te, te bronie są takie ostre, wystarczy jeden zły ruch. No i umierasz. O, włosy wyszły spod jego czapki. Myślałem, że jest łysy, tak szczerze. Cztery rundy, ja! No do tego to ja nie widziałem. Chyba muszę zacząć się nauczyć czytać to. W tej grze jakoś gorzej się używa tych broni. Mogę przysiąc, że jakoś inaczej teraz jest. Na pewno ten dźwięk podczas machania nimi nie pomaga. Okej, next up. Y... Ny... Przestań. Ja pierdolę, że co... A nie, ogłuszył mnie na szczęście, no dobra. Jeszcze jedna próba do turnieja. Turnieju, turnie... cokolwiek. Do napierdalania chłopów. No to żeś se broń wylosował, no nieźle. Trzeba było tak zrobić, sorry. Podoba mi się to, jak oni wszyscy dzisiaj tracą twarz, po prostu każdemu twarz leci w pół. Dobra, od kogo tu zacząć? No chyba od ciebie, co?
Puść mnie, ty kurwo jedna. Co ty robisz? Dlaczego wykonujesz rzeczy niedozwolone? Tak? To był cios poniżej pasa, a mnie chyba złapałeś poniżej pasa. A tam nie wolno. Tam nie wolno, to jest no-no zone. Dobre bronie losujecie, muszę przyznać, naprawdę mnie one podniecają. Dobra, zaprzestań. Dobra, nie, to kompletnie nie chciałem tego zrobić, ale spoko, przyjmę to. Przyjmę to, dla mnie wszystko się liczy w tym momencie. Co jest na moją korzyść. Proszę bardzo, lewatywa. Pyk. Tak właśnie to wygląda w szpitalu. Na N F Z. Okej. Ała. Miałem jaką broń przez chwilę na swojej, co ona się wbiła tam, o co chodzi? Metal w metal się wbił, atomy się właśnie zlepiły w jedność. Dobra, to mi pomaga. Oficjalnie, to mi też pomaga, oficjalnie. O, to mi bardzo pomaga, to mi bardzo pomaga. Ofic- o, Jezus Maria, Jezus Maria, to mamy to, mamy to. Zabiliśmy tego chłopa. Umarł śmiercią naturalną, on umarł w tym momencie i jestem dobrze. No ja jestem dobrze, naprawdę. On umarł śmiercią naturalną i sorry, to jest tradycja. To jest tradycja na czempionie, to jest tradycja. Zakładając, że mam czym to zrobić oczywiście. Dobra, bo mnie naprawdę trochę wkurwiacie, to ja chciałbym coś powiedzieć, nie? <clears throat> Co mogę powiedzieć? Jestem profesjonalistą, który zaszedł daleko, zaszedł dalej niż chciał. Oczywiście te walki z bossami w tym momencie już nie są takie emocjonujące jak były, bo wyglądają jak zwykłe miniony. I to nie jest jeden na jeden, tylko walka z dwoma minionami. Szczerze, zmieniłbym to i z powrotem przywrócił tamtych czempionów, bo miało to coś w sobie. To była taka, wiecie, jak walka z bossem w Dark Soulsie, jak go pokonaliście, to dopamina tysiąc. Zwłaszcza, że tutaj śmierć przez bossa to było zaczynanie od samego początku. Tutaj tak nie ma. I tego tu brakuje. Przywróciłbym starych bossów i jakby była taka petycja, to bym ją podpisał, naprawdę. O mój Boże, jestem pospoliciakiem. To już? Ja pierdolę sześć. Naprawdę muszę się nauczyć czytać, bo ja nie widziałem, że to jest sześć rund. Naprawdę. Polecacie jakieś kursy czytania, bo jestem analfabetą. Siema. Co tam? No, też mi się tak wydaje. Kurwa, bo ty chodzisz jeszcze. Nie, nie, nie. Dobra. Nic mi się nie... Nic mi się nie stało. Nic mi się nie stało. Nie, nie, ja klikałem next. A, spoko, no nie no, nogę to mogę sobie wyleczyć, kurwa, za sześć pieniążków. Szkoda, że tak nie ma I R L. O, ale broń mu wypierdoliłem. Musiałem się na chwilę wyciszyć, musiałem przestać mówić, bo się naprawdę skupiłem przez chwilę. To jest cała moja taktyka, po prostu wyczekiwanie aż uderzą i, i jeden cios krytyczny. Nie? No, jak to nie wyjdzie, to ja umieram, ja to, ja to wiem. Ja sobie zdaję z tego sprawę. No, to może być problem, bo ona dość dużą tą broń. Jak widać. Okej, okej. Niedobrze. Nie, nie, niedobrze. No jest kurwa źle. Ja pierdolę. Obrzygam się, obrzygam się. On naprawdę to zrobił. <laughs> Zwyczajnie klasa. Na chuj mi był ten... Ile kurwa? trzydzieści cztery, czy jesteś kurwa chory jakiś? trzydzieści cztery dusze? Nie no, to kurwa jest niemożliwe do zrobienia. To już się nie da odpierdolić. trzydzieści cztery? Kładź się na to. Kurwa, już następny? Niezła akcja, niezła akcja. Okej. <laughs> Trochę, trochę goofy as fuck to było, no dobra, spoko. Ja to rozumiem. Ja nie mam bifa z tałą gościu, więc możesz się poddać jakby już, nie? Czemu was tak dużo? To jest czemu trzydzieści cztery dusze? Przecież to jest niereformowalne w tym momencie. Czy ty możesz przy kurwa przestać chodzić? Naprawdę chyba pięć razy uderzyłem już. Po kolejny przyszedł się ma.
No to mnie zabolało. Oficjalnie. Naprawdę nie wiesz, kiedy odpuścić, co? Naprawdę tego nie wiesz. Ty jesteś nieśmiertelny, czy co? Zdechnij w końcu. Myślałem, że on się jeszcze rusza, nie? Naprawdę byłem, by, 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 byłem w ciężkim szoku. Powiem wam, y, czuję się jak z takiego jednego mema, gdzie było kilku ciemnoskórych mężczyzn i jedna kobieta. I tak właśnie się czuję w tym momencie, patrząc na to, ile ich tu kurwa jest. Jak widzę, że jest trzydzieści cztery kurwa osoby, y, które chcą mi zrobić krzywdę, nie? To tak to właśnie widzę w tym momencie. Widzę tego mema przed oczami. Przestań mnie gryźć, ty kurwo. O, żeż... No to kurwa się wbiłem, nie? Szczerze? Szczerze? Giga beka. Chłop mnie kompletnie przypadkiem trafił. Kompletnie przypadkiem mnie trafił. I to był cios krytyczny. To definitywnie to był cios krytyczny, bo nie mogę się podnieść. Naprawdę zaraz zdechnę. Ja przez chwilę mia- miałem tylko... Przez chwilę pomyślałem o tym, że mam szansę to wygrać. I skończyłem właśnie tak, jak widać, nie? No i chuj, Cezary do pochlast umarł. <sighs> No co mogę powiedzieć? Szczerze? Wylosowała się zajebista postać, nie? Te, ta twarz, te włosy, ten wyraz twarzy, to mi się podoba. Tylko jak go nazwać? Muchomor Podlaski. Nie wiem, kurwa, nie, nie mam lepszego pomysłu, więc musimy się tym zadowolić. Ale okej, postać mi się podoba. Muchomor Podlaski jest gotowy. Szczerze, aktualnie patrząc na to, jak ta gra wygląda i jak działa przede wszystkim, to jedyne, co tutaj jest na plus w tym momencie, to to, że są checkpointy. Resztę to tam pierdolić. To, że są checkpointy, jest spoko. Reszta, <laughs> reszta jest jakaś taka, taka sobie, bym powiedział. Może tym razem zagramy trochę inaczej i weźmiemy sobie jakąś tarczę. Okej, dobra, ja myślę, że jesteśmy gotowi. Nowa ranga, wcale nie po śmierci, więc jest okej. Proponuję zagrać to. Alejka. Alejka to jest coś nowego, tego nie było jeszcze. No niedobrze, że ty się już tutaj respisz. Szybko poszło. Jeżeli o ciebie chodzi, bo jeszcze reszta została, ale mam bardzo krótką broń z tego, co widzę. No co, no, musi się nadać. Nie ma inne, <laughs> nie mam innego wyjścia, nie? Ej, ale muszę przyznać, że naprawdę y, te levele wyglądają całkiem ładnie. Bardzo szczegółowe to jest. Dobra, wiecie co? Naprawdę powinniście się zamknąć w tym momencie, bo ja tutaj chciałem coś powiedzieć i psujecie mi to przemówienie. Muszę się oddalić. Okej, teraz lepiej. To szczerze wygląda dobrze, szczegóły są na wysokim. Dobra, ja bym poszedł tu, bo tutaj jest ranga biedaka, więc może nie wylosuje się żadna broń, która mnie zabije. I po prostu pomęczę jakichś przy, przychlastów, nie? Ale tutaj się wypinasz, koleżko. Mm. O kurwa, dobra, dobra. Wiecie co, wy mi naprawdę nie wyglądacie jak kurwa biedaki, bo macie potężne bronie. Okej, szybko, szybko, bo umrę. Już raz, raz mnie to złapało. Nie dam się drugi raz nabrać na to. No to, to jest definitywnie dobra broń. Jest tak chujowa, że aż spadła kurwa nam z ekranu. Ty, nie podoba mi się to, co ty masz, wiesz? Ja mam z czymś takim się bić potem? No to jest przecież jakiś czart chyba. Ty masz pałkę, stary. Coś mi ją dupę. O, szczerze, jakbyś mnie poprosił, ja bym to zrobił. No, rozumiem, ty w drugą stronę tego, no, nie jemniasz. Przykro mi się robi, jak to słyszę, no ale... To, to mi się, teraz mi się kurwa przykro robi, tak szczerze. Ja mam tak chujowe bronie, że naprawdę ciężko się bije w tym momencie. Naprawdę ciężko. To jest jakieś totalne gówno. I płacą mi psie pieniądze. Zupełnie tak jak w życiu prawdziwym. Nie potrafię się ustawić. YouTube płaci mi dwa złote za odcinek. Pozdrawiam. Dobra, błagam. Ja muszę to wygrać tutaj. I nie wiem, jak to, to zrobię, ale zrobię to. Bóg mi świadkiem. O, o.
Połóż się, połóż się, to jest naprawdę zacięta bitwa. Połóż się i nie wstawaj. Nie wstawaj, nie, wst- nie, nie rób tego. Okej, dobra, dobra. Szczerze? Daj mi to. Dobra, zabierz to i zabierz to. Ja jestem gotowy. Ja, ja idę z tą bronią, ja idę z tą bronią. Ja zaraz wygrywam wszystko. Ja zaraz wygrywam wszystko. Bóg mi świadkiem. Dobra, daj mi ekwipunek. Ja tego nie chcę mieć na sobie. W sensie może być schowane, ale na pewno nie ma być w ręce. Daj mi te rękawiczki, to mi się przyda. Załóż czapkę, wyglądam jak debil. Teraz jest jeszcze gorzej jakimś sposobem, ale okej. Wydaje mi się, że teraz możemy spróbować się bić. Kurwa, no to, to jest długa broń, to czuć. Jak ci się podoba moja broń, co? Dobra, nie mam siły na tą broń. Oficjalnie nie mam na niej, <laughs> nie mam siły, jestem za słaby. Ale zabolało go. Zabolało. Spoko, spoko, mi się to podoba. W ogóle słyszałem, że w tej grze są jakieś mięśnie, tak? Że można sobie mięśnie zrobić. Nie wiem, co to oznacza, czy mi się po prostu... Czy, czy bronią szybciej mogę bić, czy co? Nie mam pojęcia. Ale nie wiem, jak się to robi. W sensie to jest gdzieś tutaj, czy co? Nie wiem, o co chodzi z tymi mięśniami. Mam to w dupie, błagam was, napiszcie mi w komentarzu. Czy tutaj jest całe skupisko przedszkolaków? Jeżeli tak, to ja się dołączam do tej bitwy. Trochę, trochę wolno faktycznie biję tą bronią, ale jest lepiej niż ze wcześniejszą. To zdecydowanie. Nie będę tutaj w ogóle dyskutować na ten temat. Jest lepiej. I chuj, gówno mnie to interesuje, co macie do powiedzenia. Dobra, ten chyba już nie żyje. Tak przynajmniej mi się wydaje. <laughs> Się zajebiście zrespiłeś, człowieku. Zajebiście się zrespiłeś po prostu. Mam nadzieję, że tu zostaniesz, nie? Do końca tej bitwy i nie wyjdziesz stąd. Choć naprawdę nie jest proste dzisiaj uderzenie w tym miejscu. Jednak broń na odległość to jest to. Oddal się. Oddal się. Okej, okay, dzięki, dzięki. Jeszcze pięć rund męki i będzie okej, tak? O kurwa. To, to jest doświadczenie, to jest doświadczenie, ja planowałem to zrobić. Ja to planowałem zrobić od samego początku. Szczerze wygląda, że mój wykładowca z, z informatyki, nie? O! Nigdy w życiu szybciej nie kliknąłem, kurwa, G. Przysięgam. Mój wykładowca mi tak nigdy nie wypierdolił. A było blisko parę razy. Co ty masz, kurwa, za zbroję na sobie, ty? Stary Minecraft dosłownie. O i co teraz? No i co teraz? <laughs> Debil. Gdzie oni wszyscy poszli, ty? Widziałem jakiś cień, który gdzieś tutaj biegł i już go straciłem z oczu. Mam nadzieję, że nikt się za mną nie zrespi, nie? Bo to będzie trochę słabo. Oddal się, oddal się. Musiałem się skupić teraz i zamknąć pizdę, naprawdę. Przysięgam wam, że tak musiałem zrobić. Dobra, wygrałem S, S, łatwo, łatwo na nówków. Myślałem, że będzie trochę ciężej, tak szczerze. Jack Daniels. Dobra, zagram sobie jeszcze jedną gierkę. Jeszcze jedna. One more game, one more game, one more game. Yo, siema Bąbel, co tam? Masz coś do powiedzenia ciekawego? Chyba to, że ja się przewracam, nie wiadomo kurwa dlaczego. To jest bardzo interesujące na przykład w tym momencie. Najbardziej gorący temat w dniu dzisiejszym. Oj, oj, oj. No co tam? Co tam? Nóżka boli, nóżka boli. Ojejku, ale mi przykro z, z tego powodu. Okej, dobra, kurwa. Yy, koniec śmiechów. Koniec śmiechów. Dobra, jeszcze jedna, jeszcze jedna. Nie uleczyłem się! Uuu. Czy jestem w stanie uderzać? No nie, kurwa, nie jestem. Dobra, straciłem pieniądze. O, oficjalnie straciłem. To jest chyba znak, żebym ja skończył grać dzisiaj. Wyleczę się na przyszłość, żebym nie popełnił tego błędu. Dobra, słuchajcie, no minął czas yy, który chciałem przeznaczyć na granie w to gówno. Dzisiaj chyba były tylko dwa uderzenia. Muszę przyznać, nowy rekord pod względem grania w tą grę, bo wcześniej było tylko jedno uderzenie i ktoś to liczył. I ktoś liczył przekleństwa, było tylko ich dziewięćdziesiąt pięć pod ostatnim filmikiem. Nie wiem, ile dzisiaj będzie. Dzisiaj troszkę bardziej się denerwowałem, bo umierałem więcej. I widzę, że w przyszłe odcinki będą jeszcze ciekawsze i bardzo będą mnie nastawiać pozytywnie do grania w to gówno. Ale no cóż, pograłem, zaszedłem rangę dalej, więc teoretycznie cel odcinka jest spełniony. Jesteśmy w połowie drogi do następnej, więc w przyszłym odcinku będzie już się fajnie zaczynało tą grę. Będzie dobry start, mam zajebistą broń, mam nadzieję tylko, że nie zdechnę jak debil, bo już parę razy było blisko. O wow, ja tutaj jestem z prawej strony, kto by pomyślał. A póki co, dzięki za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.